Witajcie, kochani. Dzisiaj naprawdę bardzo króciutko, bo temat jest prosty. Człowiek dualny, człowiek, który utożsamia się z formą, uzależnia swoje szczęście od stanu posiadania. Posiadania zdrowia, posiadania urody, posiadania młodości, posiadania dobrych rodziców, domu, partnera, dzieci, pieniędzy, kariery, uznania, szacunku, posiadania dóbr. Cały czas potrzebuje mieć coś zewnętrznego, żeby poczuć szczęście. Szczęście to stan posiadania inteligencji, wiedzy, wykształcenia, czegokolwiek. To, co akurat jemu się wydaje, że przyniesie mu szczęście. I jest to oczywiście złudne, dlatego że to, co posiadamy z zewnętrznego świata, zawsze może ulec zmianie, utraceniu, chociażby przez odejście z tego świata coś zostawiamy i już tworzy się niedobór, nieszczęście, boimy się utraty. Kiedy posiadamy, boimy się utracić. Bojąc się, już jesteśmy nieszczęśliwi. Tracąc, jesteśmy jeszcze bardziej nieszczęśliwi. Nie posiadając, jesteśmy nieszczęśliwi. Więc czy posiadamy i obawiamy się utraty, czy tracimy, to też powoduje nasze negatywne odczucia. I jak nie posiadamy, też to powoduje negatywne odczucia, bo przecież chcemy posiadać. Wydaje nam się, patrząc historycznie, że ci, którzy posiadali, byli szczęśliwi, bo mieli piękne stroje, bo mieli pałace, mieli piękne domy, mieli kariery, dużo kobiet i tak dalej. Ale to jest tylko obraz widzialny, natomiast czy oni byli naprawdę szczęśliwi? Nikt nie zagląda nikomu do duszy i tego nie wie. Ale kiedy patrzymy na cały świat, okazuje się, że żadne posiadanie czegokolwiek nie daje szczęścia. Bo widzimy wielu ludzi, którzy mają niby to wszystko, ale idą w alkohol, w narkotyki, w samobójstwa.
Trzymamy maski, udajemy, że jest wszystko w porządku, ale wewnętrznie czujemy się samotni i nieszczęśliwi. Jest to iluzja. Więc takie maleńkie podsumowanie: człowiek świata dualnego uzależnia swoje szczęście od posiadania i ciągle jest nieszczęśliwy, bo albo mu czegoś brakuje, albo boi się utracić, albo nie posiada. I teraz jak być tym szczęśliwym? Najprostsza rzecz pod słońcem. I wszyscy tutaj zdążamy do tego punktu zero, który będzie pełnią wewnętrzną, pełnią siebie. Zobaczcie, jak przychodzi ogromny, ogromny spokój, kiedy odzyskujemy ducha, którym jesteśmy. Czyli kiedy ja szukałam szczęścia i go nie mogłam znaleźć, bo zawsze to nie było to, nie napełniało mnie to, nie było chwilowe, zawsze były jakieś lęki, niepokoje. I któregoś dnia nagle oświeciło mnie i zrozumiałam, że to, czego szukałam, to byłam ja. Ja, źródło, ja duch, ja światłość. Kiedy ja to zrozumiałam, śmiałam się i śmiałam i śmiałam i nigdy mnie to nie opuściło, bo znalazłam. Znalazłam szczęście. Znalazłam to, po co tutaj przyszliśmy. Było to tak zachwycające, że to szczęście było w każdej komórce mojego ciała, wypełniało wszystkie moje pola energetyczne. Nic zewnętrznego nie miało znaczenia, nic. Był to czas największych moich trudów, doświadczeń trudnych, a ja się śmiałam, radowałam, byłam tak jak człowiek zakochany. Ja odkryłam miłość, którą jestem. Szukamy zewnętrznych przymiotów różnych, przedmiotów, przymiotów i ciągle jest to chwilowe, zewnętrzność jest chwilowa, przemijająca, cokolwiek by to było. Najwspanialszy człowiek, najwspanialsza miłość, kochane dzieci, majątki, wszystko jest Tym hologramem, tym wibrującym polem światła, które udaje formy. I kiedy my to zrozumiemy i wchodzimy w siebie, Boże, dziękuję, ja szukałam tylko siebie, ja szukałam siebie, szukałam siebie, niczego więcej. I wtedy, pomimo że nie miałam pieniędzy, że nawet chodziłam w dziurawych butach, że nagle zrozumiałam, że to nie, nie ma znaczenia, kim jestem, jak wyglądam, bo nawet jak ludzie na mnie patrzą i widzą jakąś niedoskonałość, czy nawet by te dziurawe buty zobaczyli, to przecież oni nawet ich to nie obchodzi, oni się nad tym nie zastanawiają, przechodzą obok mnie na ulicy i idą dalej, że ich wzrok nie jest wzrokiem, który zapamiętuje mnie, tylko przechodzą dalej, bo są wewnętrznie najczęściej przecież jeszcze nieodnalezieni, więc wzrok jest powierzchowny, przepływający, nie są obecni wewnętrznie. Zrozumiałam coś, co dawało mi potężne szczęście, ogromne, którego nigdy już nie straciłam. Znalazłam siebie, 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 najważniejszą rzecz pod słońcem, siebie. I kiedy znalazłam siebie jako ducha, czyli pole światła, które nie ma formy, później może sobie przybrać formę, jaką chce, energetyczną, później nawet fizyczną niby, ale, ale jest tą światłością, która jest wszystkim i niczym. Wszystkim, bo jest wszystkim i wszystko wypełnia. I to wszystko wypełnia mnie. Jestem bezkresna, a jednocześnie mogę być jednym małym punkcikiem, główką od szpilki. Jestem wieczna, jestem po prostu wszystkością i tak mówi Metatron, i nicością, bo nicość to jest nie jestem żadną formą, która byłaby ograniczona, jednocześnie jestem we wszystkim i wszystkim. Było to najbardziej niezwykłe. I dziękowałam za tą łaskę, że mogłam to odczuć, poznać, zrozumieć i w tym zostać. Byłam w zachwycie. Później przyszły jeszcze trudne inne doświadczenia, które miałam poznać i przetransformować, zrozumieć, rozkodować, przetransformować, ale to zawsze ta pamięć zostawała we mnie. Szczęście to odzyskanie siebie jako istoty duchowej, bo kiedy to odnajdziemy, to widzimy to we wszystkim.
I przechodzimy dalsze etapy, gdzie widzimy we wszystkim światłość. Ale ta światłość jest ubrana w różne formy. Minerały, rośliny, zwierzęta, ale też ubrana jest w formy różnych ludzkich zachowań. W ludzkie zachowania czasami bardzo negatywne, bardzo ekstremalne, ale to jest wszystko światłość. Ta zabawa jest chwilowa, ta zabawa jest przemijająca. Ktoś może być noworodkiem, który zrobił kupkę w pieluchę, ale za chwilę będzie sam chodził do toalety. Ktoś może być mordercą, ale za chwilę on z tego wyjdzie i będzie pracował nad swoim dalszym wzrostem. Wszystko, co trudne, wynika tylko z tego, że jeszcze nie rozpoznaliśmy siebie i nikt się nie zatrzymuje, bo dusza chce iść dalej, więc zawsze będzie następny, następny jakiś etap. Szczęście to stan stały, niczym, nigdy już więcej nie zachwiany. Szczęście to ja, duch, który wypełnia wszystko i ten, który siebie odnalazł, odnalazł swój dom, odnalazł swoje serce, odnalazł swój prawdziwy dom, czyli nie gdzieś tęsknię za jakąś planetą, nie tęsknię za jakąś inną cywilizacją, bo ja jestem tutaj, teraz odzyskana, odnaleziona. Ja jestem tutaj, tu, w pełni obecna. To jest moje życie. I pomimo, że to życie jest chwilowe, krótkie, chwilowe, przemijające ten świat form, to jednocześnie jest dla nas jedyne, prawdziwe w tym momencie. Najważniejsze. Bez względu na zewnętrzność i obraz zewnętrzności, ja jestem stałą, która jest w domu, bo znalazła siebie, bo znalazła siebie. I gdziekolwiek będę, cokolwiek się będzie działo, ja będąc obecna wewnątrz, jestem źródłem, które się odnalazło. Jestem w tej grze, w tym życiu, więc to życie jest dla mnie bezcenne, bo ja jestem tutaj i tworzę tę grę.
Po pierwsze, odzyskać siebie. Po drugie, uznać to życie za jedyne prawdziwe w tym momencie, bo ja jestem nie gdzieś na Marsie, tylko tutaj teraz jestem. Ja źródło, ja rozpoznająca siebie. Dlatego Jezus był szczęśliwy, bo On to zrozumiał i znalazł. I tym był objawionym. Szczęście w takim wydaniu nigdy nie przemija, jest wieczne i nigdy już siebie nie, nie stracimy, nigdy nie zapomnimy, dlatego chce nam się po prostu śmiać. I czasem, kiedy przychodzi jakiś następny temat do pracy, możemy na chwilę zagłębić się w świat dualny, ale kiedy mamy już to odnalezienie siebie, rozumiemy cały proces życia, że na chwilę możemy w coś wejść, ale tylko po to, żeby wyłuskać dany temat i ten temat przetransformować, wznieść, bo całość istnienia to jest pole światła. Każdy temat, który jest dualny, jest jakby nisko wibrujący. Transformacja polega na zrozumieniu z poziomu ducha danego tematu i wzniesienie wibracyjne tego tematu. Czyli rozpuszcza się, czy też wznosi wibracyjnie ten świat ciężko wibrujący. Czyli jesteśmy tutaj, żeby siebie odnaleźć, zrozumieć, że szczęście już jest stałą, niezmienną, bo ono polega na odnalezieniu siebie i z tej, z tego wnętrza, z tego szczęścia zaczynamy tworzyć rzeczywistość tego, tej gry, tego świata, transformując poszczególne tematy. Kochani, to jest krótkie, proste i jak wszystko zmierza do wnętrza. I tam staje się coraz bardziej proste, jednopunktowe. Chociaż jakże bogate w doświadczenie. Ja jestem. I gdyby wtedy, kiedy jesteśmy, ja jestem. Cokolwiek działo się na zewnątrz, to wiemy, że jest to gra wewnątrz naszego istnienia. Więc nie ma tematu posiadania i straty.
Bo kiedy jestem wszystkim, to całe istnienie jest moim snem i dzieje się wewnątrz mnie, więc może się przemieszczać, ale nie ma straty. Nie ma pragnienia posiadania, nie ma zabezpieczania się, nie ma przywarcia, tęsknoty, latania za kimś. Nie ma tematu, że potrzebuję być wzniesiona przez kogoś, czy nie ma obawy przed odrzuceniem czy krytyką. Tego nie ma, bo ja jestem i jestem szczęściem, jestem miłością, jestem mądrością, jestem źródłem, jestem wolnością, jestem wszystkością i nicością. Cóż może być piękniejsze? A wtedy tworzymy życie, bawimy się, bo jesteśmy tu ubrani w formę, więc bawimy się, bawimy się ja, komórka, jako forma z innymi komórkami, ale jest to naprawdę, wytracają się wszelkie granice. Jest cud życia. Kochani, dziękuję za dziś i do następnego razu.